Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I to jest właśnie ten moment. Czas rozpocząć dzisiejsze spotkanie z Jarkiem Adamkiem w temacie dla reportera. Dzień dobry, Jarku.
Witam bardzo serdecznie.
Jest Jarek, no i są już pierwsze telefony, zatem odbieramy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Radio Elka?
Tak, słuchamy panią.
Proszę pana, ja dzwonię ze Święciechowy, a konkretnie z ulicy Wolności 10. Mam taki problem. Wzdłuż chodnika porobiły się takie wgłębienia i ciągle stoi woda. I to jest ulica dwukierunkowa. Jak te samochody jadą, one nie jadą tak, jak powinny jechać, tylko bardzo szybko. I wszystko jest to błoto i ta woda na moim domu. Okna, drzwi, dom cały jest opryskany. I nie wiem, co mam z tym zrobić.
Znaczy dziury są na chodniku, czy dziury są na jezdni?
Dziury są na jezdni.
O.
Wzdłuż chodnika.
Już rozumiem.
To nie są dziury, to są takie wgłębienia. Tak jakby ten asfalt się trochę zapadł i to wszystko stoi wzdłuż całego mojego domu.
Mhm.
I mam cały dom ciągle opryskany, mam wstawione nowe drzwi, woda zaczyna mi się lać do korytarza. I co z tym zrobić?
Mhm.
Chodnik jest dość szeroki. Mogłyby, ja tak proponuję, że też te ekrany postawić, albo ten próg zwalniający.
Hmm. No dobrze, spróbujemy ustalić, co tam w ogóle można zrobić, bo to jest samo centrum Święciechowy, prawda?
Tak, i jeszcze to jest taka sytuacja, że jak pada deszcz taki porządny, to z trzech ulic, bo z rynku, nie wiem, czy pan tam zna Święciechowę, z rynku, z ulicy Szkolnej i z ulicy tej Ułańskiej, wszystko kumuluje się na ulicy Wolności.
Jeszcze mniej więcej. Mhm. Mhm.
I tu jak jest ulewa, to jest okropnie.
Dobrze, spróbujemy.
Proszę przyjechać, ja bym tak proponowała, żeby ktoś przyjechał, czy pan, czy tam ktoś tego i obejrzał sobie, jak ten mój dom wygląda.
Mhm. Okej, dobrze. Spróbujemy ustalić właściciela drogi, bo nie wiem, czy to nie jest powiatowa czasem.
To jest
Powiatowa pewnie.
powiatowa droga.
Pewnie tak. No dobrze.
Ani nie ma żadnej studzienki, żeby tego, no nie wiem. No ale to naprawdę jest pilna sprawa, no bo przecież to jest już niemożliwe, żeby nowe drzwi i już woda mi się lała do korytarza.
Okej, ulica Wolności. Stąpi.
Wilgoć wychodzi mi w pokoju od ulicy.
To jest naprawdę pilne.
Okej, dobrze. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam panią serdecznie.
Dziękuję.
No to kwestia... Dobrze, ja sobie z panem wójtem to spróbuję ustalić, czy tam jakaś gmina, no może gmina tam, jeżeli nawet to nie jest droga gminna, gmina może jakoś będzie próbować się dogadywać z powiatem, no bo tam pewnie trzeba po prostu porządnie wyremontować te nawierzchnie. I odwodnienie, nie wiem czy jest, a jak nie ma, to zbudować. Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Arku, mam taką prośbę. Nie wiem, do kogo należy ten pas taki zieleni pomiędzy skate plazą a ulicą Świętego Franciszka. Taki chodnik jest i potem jest trochę zieleni.
Mhm.
Tam się zbierają niesamowite ilości liści, które niestety, ale wszystkie lecą w naszą posesję. Ja wczoraj nazbierałam calutki kubeł brązowy. To jest od jesieni do wiosny, to ja mam przerąbane, można powiedzieć.
Mhm.
I nie tylko ja, bo sąsiedzi tak samo, nie?
Czy chodzi pani o
Nie wiem, czy to Straż Miejska, czy ktoś inny powinien się tym zająć.
no, Straż Miejska, nie wiem właśnie, kto administruje tym pasem. No i to jest chyba kwestia... No, to jest pewnie kwestia wysprzątania tego regularnego, no bo tam z jakichś drzew to pewnie leci.
Słabiutko pana słyszę. Tak, tak, zgadza się. Tylko nie wiem, do kogo to należy. Tak.
Dobra, okej, zanotowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
65 529 5529. To jest nasz numer telefonu i do za 15 dziesiąta przyjmujemy jakieś państwa sygnały, prośby, wnioski, skargi, zażalenia. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię z miejscowości Kłoda, gmina Rydzyna. Mam sprawę odnośnie remontu drogi. Po prostu na dzień dzisiejszy są porobione wykopy, nieoznakowane, nie ma przejazdu, brak oświetlenia zewnętrznego w nocy, tragedia.
A teren jest zabezpieczony jako teren budowy?
To znaczy jest przebudowa drogi.
Tak, tylko dlatego pytam, czy to jest jakoś oznakowane, ogrodzone, czy po prostu nie ma nic.
Znaczy są miejsca ogrodzone, ale są miejsca, które nie są ogrodzone.
Czy rozumiem, że są miejsca niebezpieczne, gdzie można wpaść?
Tak.
Mhm. Okej.
I druga sprawa, no też niezorganizowane. Bardzo dużo ciężarówek, tirów jeździ w stronę Rydzyny. Po prostu no też stwarza zagrożenie. Nie ma przejazdu, błoto, zero organizacji pracy. Włodarze gminy nic nie robią w tym kierunku, także
Mhm.
Dobrze, to znaczy to jest droga powiatowa na pewno, bo powiat realizuje te inwestycje. No okej, zwrócę uwagę, dzisiaj będę miał okazję się widzieć z wicestarostą, to mu to przekażę te pańskie uwagi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Przebudowa drogi powiatowej w Kłodzie, jak państwo słyszycie, no może nie do końca dobrze oznakowane te miejsca niebezpieczne. Dzień dobry, witamy serdecznie. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak fajnie pan to powiedział, że jest kwestią wysprzątania czegokolwiek, no więc na tej Świętokrzyskiej nadal jest tam jeszcze więcej niż było.
Świętokrzyska Chrobrego.
Mhm.
I te śmieci nie zniknęły.
Ależ.
A wydawało mi się, że za tym widziałem tam jakąś ekipę.
Tam codziennie jeżdżą panowie z tymi sprzątającymi wózkami, mają narzędzia, ale nikt się nie kwapi.
Mhm. Okej. Świętokrzyska Chrobrego śmieci. Przypomnijmy się.
Okej, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy serdecznie. 65 529 5529. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie pod ten numer telefonu. Tradycyjnie z całego regionu. Dzisiaj przeważają nam tutaj telefony z najbliższych okolic, czyli z Leszna i z sąsiednich gmin. Zobaczymy, co dalej będzie. 65 529 5529. A co słychać u Patrycji dzisiaj?
Wszystko dobrze, dziękuję.
To dobrze, chwalisz sobie.
Na całe szczęście masz już kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, inny region. Chodzi mi o wyjazd, który dzwoniłem z Drzęczewa na kierunku Unii Europejskiej w Gostyniu. Niech to ktoś przyjedzie, zobaczy sobie, jak to wygląda. Tam już wiadomo, że jedzie się z prawego pasa i trzeba skręcić w prawo. Trzeba wyjechać już na lewy pas, żeby wyjechać. No i za chwilę tam nie będzie asfaltu nawet już.
Czyli dziura, która jest zgłaszana już.
No, można by tam dzisiaj stoi po prostu taka kałuża wody, że całe zalane, nie? Co jakiś czas chociaż to przerównać troszkę, żeby to można przejechać.
Okej, wyjazd.
Nie?
No jak tak się przerównuje co chwilę, to wypadałoby to zrobić już na dobre, ale tam jak pan tłumaczył, że tam tak.
Wiem, że tam będzie przebudowa jakaś, ale no, chociaż na bieżąco coś tam zrobić co miesiąc, co dwa. Nie? No.
Prośba o przerównanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To akurat rejon gostyński. 65 529 5529. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam takie pytanie. Czy może pan redaktor się orientuje, policja, jak to się mówi, stoją ze tymi suszarkami, czy mogą stać pod liniami wysokiego napięcia, które mają ponad 3000 albo tam nawet więcej?
A czemu by nie mogli?
No, czy to nie wpływa źle na pomiar prędkości?
Myśli pan, że okej, możliwe, ale bo pan twierdzi, że pewnie nie przekroczył pan, a policja twierdzi, że pan przekroczył, tak?
No, coś takiego.
Coś takiego, różnica zmian. No, wysokiego napięcia. Nie wiem, ale może znów nasi słuchacze wiedzą i znają się na tym i czy zniekształca pomiar prędkości linia wysokiego napięcia.
Tak jest, tak jest.
Chociaż zastanawiam się, bo to jest chyba laserowy pomiar prędkości.
Dziękuję panu bardzo.
To
No tak, tak, tak.
czy ta linia by zniekształcała światło lasera? Nie wiem, nie znam się, ale może państwo się znacie i wiecie, czy tak, do takich jakichś zniekształceń dochodzi, czy niestety jednak kierowca nogę miał lekko przyciężką po prostu.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam.
65 529 5529. Kurczę, tu mnie pan tak zaskoczył tym pytaniem o tą linię wysokiego napięcia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie Jarku. Ja mam takie pytanie, bo tutaj widzę, wczoraj robili tą drogę, tutaj objazd jak gdyby tej ludowej naszej z ronda i czy mógłby pan się dowiedzieć ewentualnie, czy tą drogą już można jeździć, bo tutaj już chyba pracę zakończyli, także taką prośbę mam, czy można by się faktycznie dowiedzieć, czy tam drogą już można jeździć, żeby omijać ewentualnie tutaj mieszkańców.
Mhm. Ludową.
Tak jest.
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Spróbujemy się zorientować w zarządzie dróg, czy rzeczywiście już ta droga alternatywna jest tam wytyczona. Może miejmy nadzieję, że tak, chociaż różnie z tym bywa. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Witam. Ja tak może trochę w odpowiedzi do pana, który dzwonił a propos tego pomiaru prędkości przez policjantów. Kiedyś oglądałem w telewizji, jest taki program jak Państwo w Państwie, w którym występował, nie wiem, czy to znany youtuber, czy może nie youtuber, w każdym bądź razie jest pan, który się nazywa Emil Łowca Fotoradarów.
Mhm. Mhm.
I pan Emil Łowca Fotoradarów pokazywał na certyfikowanym właśnie, certyfikowanej, że tak powiem, tej suszarce, pokazywał nawet w studiu, że siedząc w samochodzie przy włączonych wiatrakach, ten radar przekłamywał prędkość.
Mhm.
I tak samo pokazywał też w terenie, że też właśnie może z tego pytania się wzięło tego pana, że pokazywał, że właśnie, że też przy liniach wysokiego napięcia, czy przy jakichś skrzynkach energetycznych policjanci stojąc i mierząc prędkość też mogą odczytywać błędne pomiary.
Mhm.
Tylko z tego, co dobrze pamiętam, dotyczyło to jakiegoś tam konkretnego urządzenia. Nie wiem, czy to teraz działa na te nowoczesne, że tak powiem, urządzenia i jakimi urządzeniami dysponują obecnie policjanci w drogówce, ale pan Emil właśnie wtedy w tym programie udowodnił, że faktycznie linie wysokiego napięcia, skrzynki energetyczne, czy nawet, mówię, włączone wentylatory, jak jeżeli policjant mierzy prędkość z radiowozu, mają duży wpływ na pomiar prędkości.
Mhm.
To by trzeba było się dowiedzieć już u źródła.
Ale wentylatory w samochodzie policjanta, czy wentylatory w moim samochodzie?
<laughs> Wentylatory w samochodzie policjanta, tak jest.
A, bo myślałem, bo...
No i też właśnie pokazywał, to było ciekawe, pewnie można gdzieś na internecie znaleźć, że pomiar prędkości i szybkość mierzona zależała od prędkości wentylatora w samochodzie.
O kurczę.
Czy był na 1 czy na 4, to pokazywało różną prędkość.
Znaczy ja myślę, że jeżeli ten pan to wykazał, to już policja powinna pójść po rozum do głowy i...
No myślę, że tak, tylko że właśnie ten pan pokazywał certyfikowane urządzenie dopuszczone do mierzenia prędkości, gdzieś tam jakiś urząd to, że tak powiem, przyklepał i to było normalnie, legalnie dostępne i policjanci normalnie, legalnie z tego korzystali swojego czasu.
Mhm. No tak. No kurczę, te wentylatory...
No, także taka ciekawostka, nie wiem właśnie jak to się ma, czy dalej po prostu drogówka korzysta z tych urządzeń, czy po prostu mają jakieś nowocześniejsze urządzenia, tego nie jestem w stanie powiedzieć, ale jakiś czas temu takie coś właśnie, taką ciekawostkę oglądałem.
Mhm. Inne. No, teraz chyba mają... Tak. Teraz chyba mają laserowe, ale nie jestem pewny. Przyznam się, że dawno i dobrze i odpukać nie miałem przyjemności.
Dobrze, to tyle, tak.
Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję również.
I ja też państwu przypominam, że zawsze w sytuacji, kiedy macie wątpliwość co do tego, czy popełniliście wykroczenie, możecie odmówić przyjęcia mandatu i wtedy sprawa trafia przed oblicze sądu, który to rozpatruje i wtedy możecie też na przykład powołać się na różne opinie prawne.
Pozdrawiam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w takiej sprawie. Na Wilkowickiej od Gronowa po lewej stronie ostatni dom Studzienka. Tak hałasuje, że nie idzie spać po prostu.
Studzienka tuż przed wiaduktem?
Tak, po lewej stronie ostatni dom jak z Gronowa, nie? Na wiadukt.
Mhm.
Tak studzienka już zawalona, że tam chyba dziura będzie niedługo.
Rozumiem. Wyhuśtana studzienka.
No strasznie, no nie idzie spać po prostu.
Dziękuję bardzo. Dobra, to też zgłosimy to do zarządu dróg.
Ja już mówiłam, bo tu postawiali po prostu tablice takie, nie?
Mhm. A już postawione coś było, tak?
No, tak, ja tam po drugiej stronie i mówię, no ale do tego czasu to już jest 2 tygodnie i nie ma nic.
Czyli wiedzą. Może jeszcze nie nadeszły ekipy, które to powinny naprawić, ale sprawę mają już zgłoszoną, no to miejmy nadzieję, że...
No, ale proszę bardzo, bo... Ale niech pan tam poruszy, bo naprawdę, że ona się już po prostu całkiem zrobi dziura tam.
Dobrze. Poruszę oczywiście, a kierowców uczulamy, bo ruch tamtędy duży, żeby uważali w tym miejscu, żeby się im nawierzchnia nie zapadła.
Tak. No właśnie.
Dziękuję pani bardzo.
To jest, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiam, miłego dnia. Krótka przerwa teraz.
Przerwa za nami. Wracamy do tematu dla reportera. Przy mikrofonie Jarek Adamek, który odbiera Państwa telefony.
A po drugiej stronie słuchawki ktoś miał być, ale chwilowo nie ma.
No i tu się ktoś rozłączył.
Zapraszamy jeszcze raz. 65 529 5529. Zobaczmy teraz. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Panie Jarku, taka sprawa. Zaborowo, bo to już kilka razy jechałem tamtędy. Szkoła podstawowa i droga łącząca Zaborowo z Dożynkową. Idzie tam taka droga w polu.
Mhm.
No. I tam w połowie...
To jest Henrykowska chyba, nie?
Jeszcze raz?
Henrykowska to jest?
Nie.
Nie. Tu.
Przy szkole przejeżdża się mostek.
Mhm. Ach, tu, w tę stronę.
No.
Mhm. Dobra.
I tam gdzie mają być osiedla budowane.
Już wiem, już wiem, już wiem. To jest ta nowa droga, to jest ta nowa, że tak powiem, ona nowa już nie jest, ale parę lat temu zbudowana droga z kory asfaltowej.
Tak. O.
No.
Trochę pomaga, ale już kilka razy tamtędy jeździłem i znajomy mnie męczy, żebym ten temat poruszył, to więc go poruszam.
Mhm.
I tam w połowie tej drogi, po lewej stronie w polu jest taka wysepka, malutka lasek, łączka.
Mhm.
No i wysypane śmieci.
A, śmieci.
Są wysypane śmieci, a jak wiemy za chwilę, jak ludzie to widzą, to za chwilę ktoś dosypie tam tych śmieci.
No.
No i jechałem tam raz, drugi, czwarty, piąty już, raz w tygodniu przynajmniej jeżdżę i te śmieci cały czas tam zalegają.
No dobrze, no. Znaczy mnie akurat, powiem szczerze, zawsze irytują takie, znaczy nie, że mam za złe panu słuchaczowi, że pan dzwoni, bo oczywiście dobrze, że pan zadzwonił, natomiast no takie zachowania, no bo te śmieci nie wyrosły po deszczu, tylko ktoś je tam po prostu wywalił.
No wiadomo.
I oczywiście zgłosimy prośbę o posprzątanie, tylko no kto sprząta w takim razie? Miejskie służby, czyli za czyje pieniądze? Za pieniądze podatnika, tak? I my wszyscy za jakiegoś fleję musimy zapłacić, tak?
Zgadza się. Mało tego, to nie jest łatwe dojście tam, bo tam jest pole.
Mhm.
I trzeba z 300 metrów 400 przejść, żeby tam dojść, tym polem jakimś.
Mhm.
Nie mam pojęcia kto.
Czyli to nie jest w pasie drogowym.
Nie.
O, to jest problem, bo to w takim razie jest czyjś prywatny teren.
Nie wiem.
I ja nie wiem, czy miejskie służby będą sprzątać prywatny teren. Obawiam się, że właściciela terenu trzeba ustalić i go poprosić. Ja wiem, że to nie on se to wysypał, pewnie. Natomiast, no, biedny, biedny on będzie musiał za to zapłacić, no bo...
Kurczę. Ale można poruszyć ten temat w służbach miejskich naszych miejskich.
No, ja poruszę oczywiście, no przekażę Straży Miejskiej ten problem, jeżeli to jest, myślę, że to jest teren miasta, <clears throat> natomiast, no, powtarzam, no w tym momencie To już nie jest miejski teren, więc pewnie żadna miejska służba tego nie sprzątnie.
Kłuje w oczy to.
Biedny właściciel, któremu ktoś coś takiego po prostu tam posadził.
Tak, to nie pierwszy raz, jak wiemy, nie?
Świństwo. Tak.
Takie sytuacje, no ale...
Ktoś mu po prostu świństwo zrobił. Ale dobrze, mniej więcej w połowie tej drogi, mówi pan, jest to miejsce, tak?
Tak, widać.
Dobrze.
Z daleka, jak tylko się mostek przejedzie, już po lewej stronie z daleka widać taką tą małą wysepkę.
Po lewej stronie.
Po lewej stronie, tak.
Dobrze. Dobrze.
300 metrów od drogi.
Dobrze, no przekażę naszym strażnikom miejskim. Może im się uda uzgodnić to z właścicielem, czy da radę, ale nie pozdrawiam naszego szanownego mieszkańca, który postanowił sobie zagospodarować śmieci w ten sposób, że je komuś po prostu bezczelnie podrzucił.
Zobaczmy. Próbujmy. No właśnie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję również. Do widzenia, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego, a swoją drogą, no przypominam, no co to jest za pomysł, kiedy dzisiaj mamy tak wysoką opłatę śmieciową, żeby wszystkie śmieci od nas odebrano. Dzień dobry.
<clears throat> Dzień dobry, proszę Państwa. W pierwszej części audycji dzwoniła pani, której samochody psują posesję, tam drzwi wejściowe do posesji.
Święciechowa. Mhm.
Ja mam taką radę do tej pani. Proszę, niech sobie ta pani ubezpieczy mieszkanie, dom od odpowiedzialności cywilnej. Poczeka 1-2 miesiące składkowe i zgłosi do firmy ubezpieczeniowej szkodę i wtedy szybko ta gmina naprawi tą
Mhm.
drogę, czy co tam jest zepsute.
Ale wtedy, tak, bo ja rozumiem, że pan się na tym zna i wtedy u kogo byłaby windykowana ta szkoda?
To już firma ubezpieczeniowa sobie szuka sprawcy.
Mhm. Sprawcy czy właściciela drogi? Bo tu byłby...
No to właściciela drogi, tego kogo to jest wina, to trudno mi teraz powiedzieć.
Mhm. Właściciela drogi. A, widzi pan. Dobry pomysł. Jeżeli pani słuchaczka ze Święciechowy nas słyszy, to niech sobie rozważy taką opcję.
Tak.
No bo mówię, no najlepiej byłoby oczywiście naprawić tę drogę i zbudować porządne odwodnienie, ale wiecie, jak to jest z budżetami.
No oczywiście.
Czy to nie są sprawy, które się załatwia w tydzień albo dwa, tylko tak czasem lata.
No to ubezpieczenie, jeśli tak na marginesie, to też nie będzie duże, bo to ważne, żeby to było odpowiedzialności cywilnej. Takie ubezpieczenie w dzisiejszych czasach to jest kwota, podejrzewam, około 20 zł miesięcznie do jakiejś tam kwoty, więc jeśli tą panią stać, to dlaczego nie?
Mhm. Okej. Serio.
Można spróbować.
Dobrze, że chociaż ubezpieczenia nie drożeją w tych czasach. Dziękuję panu bardzo. Pozdrawiam serdecznie. To taka rada. Jak się państwo znacie na sprawach ubezpieczeniowych, to też możecie powiedzieć, czy to działa, czy nie działa. Może działa. Witamy serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja jestem mieszkanką Leszna, a przede wszystkim Święciechowskiej. I teraz chodzi mi o to, że jutro jest w sali sesyjnej konsultacje są a propos ulicy Święciechowskiej.
Mhm.
Jutro, 3, 18. Ja w zeszłym tygodniu pana nie było, ale zgłaszałam na antenie, żeby przypomnieć mieszkańcom, żeby jak najwięcej osób ze Święciechowskiej szczególnie przyszło.
Mhm.
To jest raz.
Mhm.
Następną sprawę mam taką, wie pan co, niedawno byłam w Warszawie I co zobaczyłam? Wie pan co, mówi się dużo na temat tutaj tego tunelu Słowiańska, Święciechowska.
Mhm.
Halo?
Tak, tak, słuchamy.
Właśnie, tunelu, że tam oczywiście inwestor nie zrobił tego przejścia, żeby móc sobie rowerami spokojnie prowadząc przejeżdżać. I wie pan co widziałam? Do dwóch zejść do metra jest zamontowana i przecież to taka szyna nie kosztuje dużo.
Mhm.
Taka szyna szerokości, no nie mierzyłam jej, ale na pewno szerokości podwójnej, potrójnej opony do rowera.
Mhm.
Rozumie pan? Jest tylko przymocowana w trzech miejscach schodów, jak się schodzi do metra, po jednej stronie i powiem panu, że świetnie zdaje to egzamin. Kosztów na pewno dużo by nie było, a taka szyna by przysporzyła tak ludziom, no przede wszystkim tego niemęczenia się, trzymania roweru, bo ja zresztą sama to robię. Wie pan, rower nie jest taki wcale lekusi. W związku z tym takie coś można by, nie zrobiłam zdjęcia, ale w sumie, bo nie miałam komórki przy sobie, ale powiem panu, że świetne rozwiązanie, no taki pomysł, przecież to nie trzeba nic murować, cementować, tylko wstawić szynę, powiadam, szerokości chyba, ja wiem, z 15 centymetrów.
Mhm.
No świetna sprawa, taki jakby rynsztok, o tak, w ten sposób to wyglądało. Na całej przestrzeni zejścia stopni do metra, do przystanku.
No dobrze, możemy tę sugestię przekazać do kolei, bo to jest własność kolei, z tego co pamiętam, to przejście.
No niech się, przecież oni mogą, przecież widzą w Warszawie metro, zejścia. Przecież takie coś mogą, w trzech chyba bodajże miejscach było do stopni przymontowane, to chyba jak na jakieś śruby coś. No mąż mówi do mnie, no zobacz, w Lesznie takie coś mamy i nikt nie wpadł na ten pomysł, a w takiej Warszawie, no pewnie, że jest więcej ludzi, ale to nie o to chodzi. Chodzi o pomysł, prawda? I o na pewno tani koszt.
Tak.
Na pewno to nie jest kwestia szyny i nic więcej, przecież chyba kolej na to stać, ale może to miasto nawet <laughs> pomóc kolei.
Proszę panią. To, że stać, to jest jedna sprawa, ale zanim te wszystkie procedury i wszystkie normy i cud... Ale dobrze, pomysł możemy poddać, cóż szkodzi. Niech sobie spojrzą, na pewno można znaleźć te rozwiązania.
Oczywiście każde zejście metra jest na pewno, raz, że jest na pewno kamery są, a tego można na pewno w internecie wejść i zobaczyć.
No, jak to wygląda?
Kapitalna sprawa, kapitalna. Powiem panu, że z mężem dwa razy schodziliśmy do tego metra, właśnie tam, gdzie była ta szyna.
To tak się zastanawiałam, chciałam nawet bezpośrednio dzwonić, ale to nie był ten czas.
Jasne.
<laughs>
A mogła pani zadzwonić z Warszawy, zaraz byśmy powiedzieli, człowiek z Warszawy dzwoni, poważna sprawa.
No mogłam. <laughs> No w każdym razie o tej sesji proszę przypomnieć.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. A konsultacje właśnie przypominamy państwu jutro o 18:00.
Dziś i jutro, tak, chętnie, bardzo proszę. Dziękuję serdecznie, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy, pozdrawiam. Ostatnie 3 minuty naszej, nie, dwie nawet minuty naszej audycji. Przypominamy konsultacje w sprawie Święciechowskiej jutro o 18:00 na Karasia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja bym chciała przekazać serdeczne podziękowania dla Szpitala w Lesznie z oddziału wewnętrznego. Halo?
No, tak czekam, czy jeszcze pani coś doda, w sensie...
Tak, oczywiście. Chciałabym podziękować w imieniu męża Stasia za wspaniałą opiekę, miłe słowa, odbudowanie w chwilach załamania personelowi z oddziału wewnętrznego w Lesznie, salowym, pielęgniarkom, lekarzowi prowadzącemu panu Jarożek za słowa, które dawały nadzieję na lepsze, ordynatorowi, wszystkim, których ominąłem. Jesteście wspaniali, o wielkim sercu, pacjent Stasiu. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wszystko.
Okej.
Życzę dużo zdrowia i dalszych sukcesów zawodowych oraz dobrego, spokojnego dyżuru. Wasza praca jest naprawdę trudna i bardzo odpowiedzialna.
O, tu już widzę.
Miłego dnia. I bardzo bym prosiła o puszczenie kwiatów i motyli.
Przygotowane, solidne podziękowanie. Okej. Jak najbardziej. Panu Stasiowi życzymy oczywiście teraz dobrej rekonwalescencji i dużo zdrowia, a dla całego oddziału internistycznego Leszczyńskiego Szpitala kwiaty i motyle.
Tak, dla oddziału wewnętrznego. Dziękuję serdecznie.
Sytuacja wygląda tak, że czas twojego programu właśnie się kończy. To coś na finał jeszcze powiedz.
Na finał powiem, że oczywiście jutro się słyszymy znów o 9:15. Jeżeli ktoś się nie dodzwonił dzisiaj, spokojnie jutro od samego początku programu macie pierwszeństwo w kolejce. Miłego dnia.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.